W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Maryjo, pełna boskiej obecności, przez całe życie z najgłębszą pokorą przyjmowałaś wolę Ojca i nigdy nie uległaś pokusom złego. Już trwając u boku Syna, wstawiałaś się za nami w naszych kłopotach i w pełnej prostoty postawie zawierzenia dawałaś nam przykład, jak mamy rozplątywać ścieżki naszego życia. Od kiedy zostałaś naszą matką, zawsze już przywracasz ład i przepełniasz światłem naszą więź z Panem. Święta Maryjo, Matko Boga i Matko nasza, Ty z matczyną czułością rozwiązujesz węzły, które mnie krępują. Ja oddaję się w Twoje ręce i proszę, byś uwolniła mnie od jakichkolwiek przywiązań i pokus, którymi nęka mnie wróg. Z pomocą Twej łaski, za Twoim pośrednictwem i za Twoim przykładem, wybaw nas od wszelkiego zła, o Pani nasza, i rozwiąż węzły, które oddzielają nas od Boga, abyśmy wolni od wszelkiego zamętu i fałszu, we wszystkim Go odkrywali, ku Niemu kierowali nasze serca i Jemu mogli służyć w naszych braciach. Amen.